Trwa remont przy teatrze.
Czerwiec, lipiec wykonawca powinien wejść na pozostałą część ulicy Wojska Polskiego.
Zielony przystanek.
Jeden z tych przystanków powinien w niedalekiej przyszłości być takim przystankiem ekologicznym.
Do 22 maja można nadsyłać pracę na konkurs Moja Rodzina.
Mamy fantastyczne nagrody. Oczywiście fachowy jury oceni te prace.
Dzień dobry Państwu, jest 20 maja, środa, Kamila Krawiecka-Bryl. Rozpoczynamy serwis informacyjny. Mamy dobrą wiadomość, którą przekazał wojewoda Jarosław Obremski. Na Dolnym Śląsku jest ponad 1000 osób, które pokonały koronawirusa. A jeśli chodzi o liczbę osób zakażonych COVID-19 w naszym województwie, wynosiła ona dziś do południa 2226 osób. W Marciszowie doszło do makabrycznego zdarzenia. 41-latek przy pomocy młotka zabił psa. O zdarzeniu poinformował policję jeden z mieszkańców. Po przyjeździe na miejsce funkcjonariusze potwierdzili zgłoszenie. Właściciel dwuletniego Dobermana nie zaprzeczał, że na terenie swojej posesji kilkukrotnie uderzył go młotkiem w głowę. Tłumaczył, że pies od dłuższego czasu chorował i w ten sposób chciał mu ulżyć w cierpieniu. Teraz mężczyźnie grozi do 5 lat pozbawienia wolności. Więcej na ten temat przeczytają Państwo na stronie portalu 24jgora.pl. Trwa przebudowa strefy wejścia do Teatru imienia Cypriana Kamila Norwida. To jeden z etapów projektu pod nazwą Przebudowa przestrzeni miejskiej Alei Wojska Polskiego w Jeleniej Górze. Przebudowa przestrzeni miejskiej Alei Wojska Polskiego w Jeleniej Górze w sumie składać będzie się z dwóch części.
Ulica Wojska Polskiego jest realizowana w dwóch etapach. Jeden etap to będzie właśnie sama ulica Wojska Polskiego z wymianą oświetlenia, z drogami rowerowymi, plus do tego część tam się pojawi miejsc postojowych i jest jeszcze wejście do teatru w ramach tego zadania i to wejście do teatru już jest realizowane.
W przeciągu najbliższych miesięcy wykonawca powinien rozpocząć kolejny etap.
Czerwiec, lipiec wykonawca powinien wejść na pozostałą część ulicy Wojska Polskiego, Alei Wojska Polskiego, co będzie też dużym utrudnieniem, bo trzeba będzie komunikacyjnie to rozwiązać. Jest propozycja, żeby Aleją Wojska Polskiego prowadzić ruch jednokierunkowy, a w przeciwnym kierunku, żeby Okrzei.
Zakończenie inwestycji przewidziane jest na grudzień tego roku.
Jeszcze w tym roku jeden z przystanków Miejskiego Zakładu Komunikacyjnego w Jeleniej Górze zmieni swój wygląd. W jaki sposób, o tym więcej powie Paweł Guszała.
Przy zajezdni MZK w Jeleniej Górze znajdują się dwa przystanki autobusowe. Jeden z nich spółka chce zmienić w ekologiczny przystanek. To jak na razie tylko pomysł, jednak jak słychać bardzo poważnie rozważany przez władze miejskiego przewoźnika.
Jeden z tych przystanków powinien w niedalekiej przyszłości być takim przystankiem ekologicznym. Jak on będzie wyglądał, no to jeszcze trwają, że tak powiem, rozmowy, ale na pewno będzie tam roślinność jakaś, być może tam będzie zasilany solarnie. No mamy taki pomysł, żeby z czasem tych przystanków było więcej, być może różne firmy będą się opiekowały różnymi przystankami, żeby one były różne, ale też nastawione na ekologię.
Realizacji podobnego pomysłu podjęły się władze Białegostoku. Co o tym sądzą mieszkańcy?
Dobry.
Dobry.
Będzie ładnie.
Wydaje mi się, że fajny pomysł. No wiadomo, ważna jest jakaś zieleń w mieście szczególnie.
Będzie mile. Będzie mile ten. Zobaczymy.
Czyli dobry pomysł.
Dobry.
Nie tylko MZK miałby podejmować w najbliższym czasie ekologiczne działania.
Chcemy też jeszcze, żeby spółki miejskie wystawiały ule miejskie, czyli każda spółka ma swój ul, którym się opiekuje. <clears throat> W każdej pracuje ponad 200 osób, więc tutaj są pszczelarze, którzy mogą to robić.
Wracając do ekologicznego przystanku, to taki miałby powstać przy zajezdni jeszcze w tym roku.
Starosta powiatu jeleniogórskiego ogłosił konkurs plastyczny pod nazwą Moja Rodzina. Pracę nadsyłać można do 22 maja. Przed nami Dzień Mamy, Dzień Dziecka i Dzień Ojca. W związku z tym tematem przewodnim konkursu jest radość i rodzina.
Ogłosiliśmy konkurs plastyczny Moja Rodzina. Konkurs ten zawiera trzy te właśnie piękne święta. Prace plastyczne, dowolna technika, drodzy Państwo. Każdy mieszkaniec powiatu jeleniogórskiego może wziąć udział w tym konkursie. Pracę należy sfotografować i nadesłać do 22 maja.
Po udokumentowaniu prac plastycznych, które wykonane mogą być w różnych technikach, należy je wysłać za pomocą poczty elektronicznej na adres promocja@powiat.jeleniogorski.pl.
Mamy fantastyczne nagrody. Oczywiście fachowe jury oceni te prace.
Konkurs ten umożliwia wspólne działanie dzieci i rodziców. To szczególnie ważne w czasie trwającej epidemii. Wszystkie szczegóły dotyczące konkursu Moja Rodzina znajdą Państwo na facebookowym profilu Powiatu Jeleniogórskiego. Życzymy Państwu dobrej zabawy.
Jak podaje Przegląd Lubański, najprawdopodobniej od 1 lipca dyrektorem Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Lubaniu zostanie Beata Soczyńska. Obecna naczelnik Wydziału Infrastruktury Społecznej Urzędu Miasta ma zastąpić na tym stanowisku Małgorzatę Garuli. Czy rzeczywiście stery głównej jednostki zajmującej się miejskim sportem w Lubaniu obejmie właśnie ta osoba, dowiemy się pod koniec czerwca. A w Gminnym Ośrodku Kultury w Mysłakowicach prowadzony jest remont, który realizowany jest ze środków własnych GOK oraz przy wsparciu Urzędu Gminy. Koszt to ponad 40 tysięcy złotych. Więcej informacji na temat liftingu tej placówki znajdą Państwo na stronie jelonka.com. To wszystko na dziś. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.